Pokażę teraz, w jaki sposób stworzyć rzut, a także wizualizację trzy D mieszkania, czy też pomieszczenia w planerze pięć D, czyli aplikacji, która funkcjonuje też jako wtyczka do Chroma, czy też aplikacji na App Store, Google Play albo Windows dziesięć. Po wpisaniu planer pięć d kropka com jesteśmy w stanie dotrzeć do, ściągnąć odpowiednią aplikację. Także warto się zarejestrować, zalogować, żeby móc zapisywać swoje projekty. No i przystępujemy teraz do utworzenia takiego przykładowego dwupokojowego mieszkania. Jest możliwość skorzystania albo już z jakichś istniejących schematów, albo zaczęcia od zera. Ok, tutaj na start mamy oczywiście pewne informacje, w jaki sposób korzystać z tego oprogramowania. Tutaj z prawej strony możemy sobie zmienić na język polski całą skórkę. Natomiast to jest tak, że tylko część rzeczy jest przetłumaczonych niestety. Tak? Czyli tutaj nam się pojawiło teraz słowo salon, ale całe menu tutaj mamy po angielsku. Tutaj już mamy na przykład część informacji po polsku, część po angielsku. Dobrze, zacznijmy. Różnicą pomiędzy tym planerem a na przykład planerem Leroy jest to, że tutaj właściwie najwygodniej jest stworzyć pomieszczenie po pomieszczeniu, a nie wydzielać ściankami z już istniejącego dużego jednego pomieszczenia. I ten program rzeczywiście funkcjonuje lepiej, kiedy kolejne pokoje, kolejne pomieszczenia, jak łazienka, kuchnia, to są zupełnie kolejne elementy wybierane tutaj z tego lewego menu. Z tego lewego menu właśnie możemy albo wybierać pomieszczenia o konkretnym kształcie, albo potem elementy konstrukcyjne, albo potem też konkretne wyposażenie jak meble i innego rodzaju elementy. Dobrze, stwórzmy dwupokojowe mieszkanie, które w sumie ma ponad siedemdziesiąt metrów. Możemy albo po prostu przeciągać ściany i dopasować tutaj tą długość do naszych zadanych, albo dwukrotnie nacisnąć i wpisać wartość w tym miejscu. I tutaj ponownie możemy wskazać, czy symetrycznie ma się to rozszerzyć, czy w tą stronę, w którą jest wskazany kolor kropki. Dobrze, więc trzysta osiemdziesiąt na sześćset pięćdziesiąt to są wymiary naszego pomieszczenia pierwszego, pierwszego pokoju. Mhm. Następnie drugi pokój ma troszkę inny kształt.
Okay. Dobrze, wstępnie tak go zamodeluję, a tutaj za chwilkę wpiszę te, te wymiary. Dobrze, ten wymiar to nie jest dwieście pięćdziesiąt, tylko czterysta dwadzieścia pięć. No i się symetrycznie otworzył. Ten wymiar to jest czterysta dziewięćdziesiąt, ale właśnie kontrol Z i ja będę chciał, żeby to było czterysta dziewięćdziesiąt, ale żeby mi poszła tylko ta górna kropka. czterysta dziewięćdziesiąt. Idealnie. Mhm. Ok, i ten wymiar to jest czterysta dziesięć. Zostawić. Właśnie, no ten program troszeczkę w mniej przyjazny sposób pozwala nam modelować, ponieważ to wymiarowanie jest tutaj troszkę bardziej niewygodne. Mhm. Ok, dobra, spróbujmy tutaj te nasze wymiary wdrożyć. Czyli tutaj będzie sto czterdzieści pięć. Tutaj będziemy mieli to nasze czterysta, czterysta dziewięćdziesiąt i czterysta dwadzieścia pięć. Teraz właśnie, jak to zrobić, żeby tu było w jednym czterysta dwadzieścia pięć, a w drugim czterysta dziewięćdziesiąt. No, z prawej strony sobie dopasujemy czterysta dziewięćdziesiąt, a żeby tu było czterysta dwadzieścia pięć, no to musimy zmienić o, ten wymiar. Tak? I teraz jeszcze tutaj musimy zrobić na górze czterysta dziesięć, więc przeciągamy do czterysta dziesięć. Dobrze, i teraz żeby te dwa pomieszczenia, pokoje połączyć, po prostu dosuwam, one automatycznie tutaj magnesem się połączą i mamy już dwa pomieszczenia. Teraz wstawimy sobie łazienkę. Będzie mniej więcej takich wymiarów. Tutaj mamy sto czterdzieści pięć, sto czterdzieści pięć, tylko z drugiej strony. No. Dobrze.
Tu mamy kąty proste i wysokość ona ma wynieść dwieście dwadzieścia pięć. Nam wyjdzie, ale to zaraz dopasujemy sobie do naszej ściany. Dobrze, sto czterdzieści pięć magnes i tutaj się okaże, to jest troszkę mniejsze. Ok, dobra. E, robimy teraz przedpokój. O, od razu sobie zrobimy magnesik. Tutaj magnesik. Długość mamy czterysta dwadzieścia pięć. Dobrze. I ostatnie pomieszczenie. Magnesik. O. Ok. Dobra. Jak zawsze, jak naciśniemy na to łączenie, to nam dojdzie do kąta, do kąta prostego. Nie powinien. Dobrze. Możemy tutaj z prawej strony przełączyć się na widok trzy D. Mhm. Z powrotem dwa D. Dołożymy sobie jeszcze okna. Okno jedno tu, drugie tu, trzecie, czwarte i piąte. Oczywiście także możemy je po dwukrotnym kliknięciu zwymiarować. Szerokość, wysokość, odległość od podłogi. A dodamy sobie także drzwi. Właśnie, tutaj w wersji bezpłatnej nie wszystko będzie dostępne, czyli tutaj mamy drzwi, tylko te brązowe na przykład dostępne w wersji bezpłatnej. Mhm. No i powiedzmy damy takie inne, symbolizujące drzwi wejściowe w tym miejscu. No i zerknijmy, jak teraz nasz rzut trzy D wygląda. Tak, mamy gotowe dwupokojowe mieszkanie, gdzie tu jest łazienka, kuchnia. Jesteśmy w stanie teraz wyposażyć to mieszkanie w meble. Oczywiście znowu możemy edytować w pełni, jak ma taki mebel wyglądać, gdzie ma być zlokalizowany. Czyli tutaj możemy sterować kolorem, możemy sterować wielkością.
Jesteśmy w stanie stworzyć taki, taką wizualizację, tak żeby na przykład zaplanować przestrzeń, żeby pokazać klientowi takie mieszkanie, czy żeby samemu też zastanowić się właśnie, jak, jak takie mieszkanie może być najbardziej optymalnie wykorzystane do naszych celów, na przykład wynajmu. Możemy zrobić oczywiście zrzut ekranu, który potem jest dostępny, lub też posłużyć się jakimiś innymi programami, które nam pozwolą taki zrzut zrobić.